Włączyliśmy się wraz z Krynicą Morską do wspaniałej, szczytnej akcji Krynica dla Medyka. Nasi hotelarze gorąco odpowiedzieli na ten apel i ufundowaliśmy bardzo dużo tygodniowych pobytów dla personelu szpitali jednoimiennych w Polsce.
Proszę Państwa, mimo tego trudnego czasu podpisaliśmy też umowę reklamową przy współudziale z Słotwin Arena też na reklamę Krynicy. Reklamujemy akcję Krynica dla Medyka. Przypominam, dotyczy ona zapewnianych pobytów przez naszych przedsiębiorców, przez naszych hotelarzy dla pracowników służby zdrowia, którzy walczyli z koronawirusem, którzy walczą z koronawirusem. I w ramach tej akcji udało nam się, że bardzo duże billboardy będą wisiały czy w Warszawie, czy w Krakowie, w Rzeszowie, w Katowicach, w Gliwicach. Wiemy, że okres jest ciężki, natomiast jeżeli ten rynek się odblokuje i ludzie się psychicznie przełamią i będą chcieli przyjeżdżać, to taka reklama na pewno nam bardzo dużo pomoże.